Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama. No i cóż, drużyna D, czyli partnerzy do meczu z Polską w fazie pucharowej i to jak na razie będzie Francja. Na to wygląda, bo bezsprzecznie wygrała swoje trzy poprzednie mecze. No ale cóż, przed nami szósty mecz grupy D, gdzie Australia zmierzy się z Danią i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Pomieszam, przełożę. Dobra. Teraz tu. I zobaczymy, co też tutaj będzie. Czy możemy? Panie sędzio, możemy. Jeśli w tle słyszysz psa, to to nasz pies. Lubi się odzywać, jak część domowników wyjdzie z domu, a właśnie tak się przed chwilą stało. No ale cóż, wróćmy do meczu. 220 do 216. Mamy honorowy gol po stronie Australii. Mówię honorowy, no może będzie ich więcej. 196 do 212, jednak Dania. 205 do 222, zresztą to i tak bramkarz, więc tutaj byłoby zwycięstwo po stronie Danii w tej akcji. 209 do 212, ponownie Dania, czyli chyba wykrakałam, że honorowy gol. 209 do 212, tak. Honorowy gol Australii, Dania wygrywa 4-1. Bardzo podobne są te zwycięstwa, jeśli już ktoś wygrywa. Bardzo wysoka liczba bramek, zatem mocna drużyna D. Ja biorę się za notowanie, żeby nagrać odcinek podsumowujący, a Ty daj znać, jak u Ciebie wyglądałby taki mecz. To cóż, do zobaczenia, do usłyszenia. Obserwuj Retro Rodzinkę, sprawdź, o czym mówimy w naszych nagraniach. Cześć!